Witamy Państwa bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Mam na imię Hania, a to mój mąż, były ksiądz Jerzy. Jurku, ostatnio w programie rozmawialiśmy o tym i mówiliśmy o tym, co to jest Ewangelia, czyli dobra nowina o zbawieniu, oraz rozmawialiśmy o konieczności podjęcia osobistej decyzji i odpowiedzi na nią. Ale różnie jest z tą odpowiedzią, więc moje pytanie, czy możesz powiedzieć, jakie są możliwe postawy człowieka w stosunku do Ewangelii?
Najczęstszą postawą człowieka wobec Ewangelii, czy też wobec Boga, inaczej wobec tego, co Jezus zrobił dla nas, jest postawa człowieka religijnego, który teoretycznie uznaje, przyjmuje, stwierdza, czy to na zasadzie osobistego przekonania, czy na zasadzie tradycji, zwyczaju, bo tak mu przekazano, tak go nauczono.
Mhm. Tak go nauczono. Mhm.
Nie kwestionuje w każdym bądź razie, że Bóg istnieje, natomiast swoje życie nie dostosowuje, nie jest albo nie jest w stanie dostosować do standardów, które wyznacza Jezus.
Mhm.
Oto taka grafika przedstawiająca charakterystykę takiej osoby. Okrąg oznacza nasze życie. W środku krzesło, które symbolizuje tron, a na tronie priorytet życiowy, czyli najważniejsza rzecz.
Najważniejsza osoba.
Najważniejsza osoba, cokolwiek.
<laughs> Osoba. Mhm.
Tutaj w tym przypadku najważniejszą, najważniejszą uwagę ten człowiek skupia na własnym ja.
Na samym sobie.
Natomiast Bóg jest w kręgu jego zainteresowań, ale u podnóżka tego tronu.
Mhm.
To oznacza, że człowiek ten nie służy Bogu, ale Bóg ma służyć jemu. Wszystko jest dobrze, kiedy Bóg mu błogosławi, kiedy jest mu przychylny, prosi go, kiedy potrzebuje określone rzeczy.
Mhm.
No albo też, co bardziej oziębli, w chwilach krytycznych, kryzysu, czyli na zasadzie w myśl powiedzenia, jak trwoga, to do Boga.
Mhm. Do... Mhm.
Natomiast priorytetem życiowym jest własne ja i jego wszystkie decyzje są podporządkowane spełnieniu własnych oczekiwań, własnych priorytetów.
W pozostałych dniach, dniach jest... Mhm. Mhm. Tak.
Wszystko jest dobrze, co służy mnie, mojemu domowi, moim dzieciom, moim interesom.
Mhm.
Kiedy odwrotnie się dzieje, wtedy jest niedobrze.
Mhm. Dobrze. To jedna postawa. Czy jeszcze jest może jakaś inna postawa?
Owszem, drugą charakterystyczną postawą jest postawa człowieka Ateisty albo agnostyka, czyli który znowu na tronie swojego życia, jakby, jakżeby inaczej, stawia swoje własne ja, natomiast Bóg jest poza obrębem w ogóle jego życia, jego zainteresowania.
Mhm. Zainteresowanie.
Ateista nie przyjmuje do wiadomości istnienia Boga, agnostyk przyjmuje, że Bóg może istnieje, ale nie zajmuje się tym, nie zaprząta to jego uwagi. Żyje swoim życiem, niczego nie zamierza udawać.
Mhm.
No i tyle.
Czyli świadomie po prostu lekceważy Boga, nie bierze Go pod uwagę, tak?
Tak.
Może żyć po prostu wbrew temu, co Bóg oczekuje, tak? Nie licząc się z niczym, tak? Z Bogiem się nie licząc.
Tak.
Dobrze. Jeszcze jakaś inna postawa, bo tu widzę jeszcze jedną masz rycinę.
Tak.
Czy jest jeszcze jakaś inna postawa?
Trzecia charakterystyczna postawa, niestety to mniejszość, to typowa postawa człowieka wierzącego biblijnie, który nie tylko przyjął do wiadomości, że Bóg istnieje, ale postanowił go poznać, a nawet pójść za nim. Na tronie życia widzimy umieszczony krzyż, który symbolizuje Jezusa.
Mhm.
Natomiast u podnóżka tego tronu swoje własne ja. To oznacza, że człowiek ten świadomie i dobrowolnie dokonał wyboru, opowiedział się.
Mhm. Mhm. Czyli zszedł z tego tronu, tak?
Tak.
Na którym siedział.
Postanowił siebie samego <laughs> zdjąć z, tro, z tronu, natomiast na tronie umieścił Boga, czy też Jezusa.
Z tronu. Mhm. Z tronu życia. Postawić tam Jezusa. Mhm. Mhm.
I sam osobiście postanowił Mu służyć, czyli swoje życie podporządkowuje Bogu w całości.
Mhm. Mhm.
Mówi, do Ciebie należy moje życie i wszystko, co do mnie należy, należy również do Boga.
Mhm. Czyli to jest właśnie ta odpowiedź, o której żeśmy mówili w poprzednim odcinku.
Prak-
Odpowiedź serca na przesłanie Ewangelii, tak?
Dokładnie, praktycznie na tym polega ta odpowiedź, aby wszystko podporządkować w swoim życiu Bogu.
Mhm. Mhm.
Ponieważ to Jezus nas uratował, oddał za nas życie.
Mhm. Dobrze.
I co więcej, człowiek ten postanawia lepiej znać Boga, dlatego studiuje i czyta Słowo Boże zawarte w Biblii, czyli Testament Jezusa.
Mhm. No nie tylko testament, ale całe Słowo Boże. Moje pytanie jest takie. Jaka z tych postaw jest najczęstsza w naszym kraju?
Oczywiście postawa pierwsza człowieka religijnego, niestety.
Mhm.
Ale często to są, są to osoby prowadzące jakby tak zwane porządne życie, tak? Porządni ludzie. Więc co jest złego w takiej postawie człowieka religijnego? Czy jest coś złego w ogóle?
Tak, to prawda, że te osoby zwykle, osoby religijne, przynajmniej starają się robić dobre wrażenie, prezentować się. Niektóre z nich starają się unikać grzechu, mają pewne zahamowania, jeżeli chodzi o niemoralność, o, o popełnianie przestępstw. Natomiast w praktyce różnie im to wychodzi, bo najzwyczajniej w świecie, jeżeli nie oddały swoje życie Jezusowi i Duch Święty ich nie wypełnił, to nie mają mocy i wewnętrznej siły do przeciwstawienia się temu wszystkiemu, co jest w świecie.
Mhm.
A świat oddziaływuje bardzo intensywnie, co, o czym Jan napisał w swoim liście o trzech pożądliwościach.
Mhm. I czego doświadczamy? Mhm.
I to realnie jest odczuwalne przez każdego z nas na co dzień.
Mhm. Mhm. Czyli takie osoby są naprawdę tak jakby wewnętrznie rozdarte, tak? Wewnętrznie niespójne, tak? Z jednej strony idą jedną drogą, czyli tą jakby ku Bogu, czyli prowadząc takie niby porządne życie, a z drugiej strony często w codziennym życiu yy, jakby nie radzą sobie z tym codziennym życiem i żyją jakby niezależnie od tego, co Bóg mówi, tak?
Dokładnie. Tak.
Podejmują decyzje pewne życiowe, jakby nie, nie związane z tym, co, co Bóg mówi, tak?
Podstawową, podstawową cechą tych osób jest niekonsekwencja, wewnętrzne rozdwojenie, wyznanie wiary, deklaracja, przynależność religijna, nawet praktyki religijne jedną stroną, jakby jednym torem, natomiast życie od poniedziałku szare, często brutalne, idzie zupełnie drugim torem.
Mhm. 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 Tak. Mhm. Mhm.
Swego rodzaju religijna schizofrenia, rozdwojenie.
Mhm. Mhm. Masz Biblię, czy mógłbyś powiedzieć, czy jest jakiś biblijny, coś Biblia na ten temat mówi, jakiś biblijny cytat, co Jezus na ten temat mówi, czy mógłbyś powiedzieć?
Rzeczywiście Jezus mówi, Biblia dużo mówi na ten temat, ale może dzisiaj akurat zacytujemy słowa samego Jezusa, które są umieszczone w objawieniu Jana, inaczej w Apokalipsie, ostatniej księdze Biblii, w rozdziale trzecim. Przeczytam najpierw wiersz piętnasty.
Mhm.
Jest to list do kościoła w Laodycei. List, który Jezus przekazał Janowi do odczytania do kościołów, które istniały wówczas w pierwszym wieku, w tym przypadku bezpośrednio do kościoła, który mieścił się w Laodycei.
Mhm.
Jezus mówi do członków tego kościoła: wiem o twoich czynach, nie jesteś ani zimny, ani gorący. Obyś był zimny albo gorący. A ponieważ jesteś letni, ani gorący, ani zimny, wypluję cię z moich ust. Dosyć drastyczne sformułowanie, bardzo kategoryczne rozdzielenie, trzy postawy również. Gorący, zimny i letni. Najgorzej zostaje oceniona ta postawa pośrednia człowieka letniego, który nie jest ani gorący, ani letni.
Mhm. Mhm.
Możemy to przyrównać do tej charakterystyki, którą przedstawiliśmy przed chwilą.
No właśnie.
Człowiek gorący, który postanowi, nie tylko mm, przyjmuje do wiadomości, że Bóg istnieje, ale postanowił mu służyć, jest gorący w swoim sercu, czyli możemy powiedzieć, kocha Boga, kocha Jezusa i postanowił podporządkować Mu swoje życie. Odtąd wszystkie decyzje, które podejmuje w życiu, konsultuje z Nim.
Mhm.
I postawa człowieka zimnego, który nie zaprząta swojej uwagi Bogiem, jest po prostu zimny.
Mhm.
Dlaczego Jezus nie najgorzej go ocenia? Bo przynajmniej jest szczery i taki człowiek ma szansę się nawrócić. Najgorzej ocenia Jezus postawę człowieka letniego, który przyjmuje, że Bóg istnieje, ale jakby nie wyciąga z tego wniosków. Nie spełnia, nie przestrzega pierwszego przykazania Bożego, które mówi: jam jest Pan Bóg Twój. Nie będziesz miał bogów innych obok mnie. Natomiast ten człowiek, dla niego wszystko może być Bogiem, co służy jego własnemu ja.
Mhm. Czyli ja sam, ktoś inny, człowiek.
To religijny po prostu egoista, człowiek duchowo letni.
Mhm. Mhm. Dobrze. W związku z tym moje pytanie, jeżeli na przykład, czyli zachęcasz, że lepiej być zimnym nawet, najlepiej gorącym, lepiej być zimnym, a najgorzej to być letnim, tak?
Dokładnie. To nie moje słowa.
Ale jeśli <laughs> tak, ale jeżeli ktoś rozpoznał, z naszych słuchaczy dzisiaj na przykład, i uświadomił sobie, że właśnie, że on według tego, co mówi Jezus, jest taką osobą letnią. Ale nie dlatego, że on ma to jakby w sercu, tak, zdecydował na tym, tylko po prostu tak został wychowany, tak wyrósł i nikt mu nie powiedział o tym, że jest letni i że może coś trzeba zmienić. Czy dla takich osób jest jakieś, jakieś słowo, co możemy powiedzieć takim osobom, które dziś właśnie usłyszały o tym i nagle uświadomiły sobie, o, to może o mnie, ja może jestem letni.
Ja myślę, że jest to słowo dla większości z nas, szczególnie Polaków, jako ludzi religijnych, niestety w swojej religijności szalenie niekonsekwentnych, gdzie nasze życiowe decyzje nie są powiązane z Bogiem, ponieważ nie konsultujemy swoich życiowych decyzji z Jezusem, nie słuchamy Go.
Mhm. Mhm. Czyli nie pytamy się, gdzie mamy.
My żyjemy według własnej
Mhm. Mhm. Kon- koncepcji, planu.
ludzkiej mądrości, często głupoty.
Mhm. Mhm.
Jakie jest rozwiązanie? Jaka jest recepta? Posłuchajmy dalej Jezusa, wciąż w tym samym liście do kościoła w Laodycei. Zwracam uwagę, że są to słowa do ludzi, którzy byli w kościele.
Mhm.
Dziewiętnasty i dwudziesty wiersz tego samego trzeciego rozdziału Apokalipsy. Ja tych, których kocham, poprawiam i wychowuję. Obudź więc w sobie zapał. Opamiętaj się. Oto stoję u drzwi. Pukam. Jeśli ktoś usłyszy mój głos i otworzy drzwi, wstąpię do niego i będę z nim ucztował, a on ze mną. Więc cóż tu dodać? Trzeba by powtórzyć za Jezusem.
Mhm.
Obudź w sobie zapał. W jaki sposób? Zacznij czytać Testament Jezusa. Zacznij czytać Boże Słowo. Bo samo to Słowo mówi, że wiara rodzi się ze słuchania. Po drugie, opamiętaj się, ponieważ nie jest rzeczą obojętną, jakie decyzje podejmujesz i jak żyjesz. Prędzej czy później będziesz musiał zdać sprawę z tego, jak postępujesz, co mówisz i co robisz w życiu.
Mhm. Mhm.
No i po trzecie, po prostu to kwestia twojej decyzji. Jesteś wolnym człowiekiem, wolną osobą. I jako taka wolna osoba może podjąć decyzję, otworzyć drzwi swojego serca Jezusowi. Co to znaczy?
Mhm.
Otworzyć swoje życie na Jezusa. Od tego momentu twoje życie może należeć do Niego.
Mhm.
Twój dom, twoje dzieci, twoja rodzina, twój biznes, wszystko. Wszystko podporządkowane Bogu. Czy chcesz tego? Do ciebie należy decyzja.
Od odpowiedzi na to wyzwanie zależy Twoja wieczność. Nie tylko jakość życia tutaj, ale cała wieczność. Jezus stoi u drzwi i puka, czeka.
I na tym wyzwaniu skończymy. Pozdrawiamy Państwa i do zobaczenia.
Do zobaczenia.